Witam Wyszłem sobie dzisiaj jak popatrzeć dalej wczoraj znalazłem tą parkę tutaj patrzcie co co leży to taka sterta słomy i obok słomy na polu leży ósmaczek no. No. no, i poszukamy dalej. Może się uda znaleźć do pary. Jeszcze tu sobie pochodzę po tych polach. No, zobaczę. Pozdrawiam wszystkich.